sto dziewięć kilogramów, osiemset gram, Mike Mollo. Tyle wniósł na wagę. Jego rywale w walce o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski w wadze ciężkiej. Zapraszam. Zawodnik promowany przez Babylon Promotion i Israeli Knockout Promotion, Krzysztof Zimnoch. Równe sto kilogramów, tyle waży Krzysztof Zimnoch. Gentlemen, face to face. Okay, thank you very much. And uh, boxing position, please. Mike Mollo, Krzysztof Zimnoch. Walka wieczoru, gali Power Punch, Arena Legionowo, dwudziestego lutego. To już jutro wielkie sportowe emocje w hali Arena Legionowo. Thank you very much.